Kingdomino Prehistoria, zasady przykładowa rozgrywka. E, gra od wydawnictwa Fox Games. Bardzo dziękujemy. E, statystyki dwóch do czterech graczy od piątego roku życia, około piętnaście minut zabawy. E, tutaj generalnie do sprawdzenia u wydawcy, bo tu wpiszą, że od ósmego roku życia, a tu, że od piątego, że muszę sobie to zweryfikować, bo to mylące jest. Generalnie ja bym myślę, że z asystą to od piątego roku życia, bo tutaj są różne te tryby. I tak, o co tutaj chodzi? Standardowo rozkładamy płytki tak, że jak wybieramy je losowo, to te u góry są umieszczane od najniższej do najwyższego numeru na dole, tak? Ten, jak dajemy ludziki na dane płytki, to ten, który umieszcza wyżej, czyli na tym numerze niższym, to będzie jako pierwszy przekładał na kolejny, kolejny numer płytki, czyli będzie pierwszy wybierał, ale siłą rzeczy będzie miał te płytki niżej numerowane są słabsze od tych wyżej numerowanych. Co tutaj się pojawia? Aha, i tak. Jak gramy we dwójkę, to będziemy układali siedem na siedem nasze terytorium. Jak gramy w trzy, cztery osoby, to układamy pięć na pięć i standardowo. Rozkładamy nasze terytorium wokół chatki. Są chatki bardzo ładnie zrobione są. Chatka i podłoże chatki w sumie jest jokerem, czyli można wszystko dołożyć, a potem jak dokładamy, ważne, żeby chociaż jeden element, rodzaj terenu nam pasował. Tak, w standardowym Kingdomino. No i tu przykład, tak nie możemy dołożyć, tak już możemy, bo ten się łączy, tak jest też możemy, bo mimo tego, że te się nie łączą, a tu były różne, to tutaj mamy połączenie, tak, wszystkie są jednakowe pustynie. Więc tak połączyć możemy. Był jako pierwszy, bo był najwyżej, wziął płytkę, dołożył, tu jest pokazane, że właśnie, że dokłada do Jokera, więc generalnie wszystko może dołożyć i przełożył sobie tym razem na, na ostatnią płytkę tutaj, bo jako pierwszy przekłada, bo był najwyżej, tak? Ale niby wziął naj, najsłabszą płytkę. Pojawiają nam się tutaj, jak widzimy, zwierzaki, wulkany. W bazowej wersji, wariancie odkrycia nie biorą nam udział te zwierzaki. One się pojawiają w, w totemach, ponieważ wtedy, jak bierzemy płytkę, na każdej takiej płytce wtedy musimy umieścić symbol zwierzaka, jak jest pokazany oczywiście. Tu widzimy, jest pokazany e, mamut, więc dajemy mamuta, tu grzyb, więc dajemy grzyba. Jak bierzemy płytkę, bierzemy płytkę razem z tym zasobem wtedy, tak? E, kto ma najwięcej zasobów, to po kolei będzie e, jako pierwszy dostawał dany e, totem. I potem tak, mam najwięcej e, tych mamutów, no to dostaję totem mamuta. Potem ktoś inny ma więcej mamutów, to mu przekazuję tego mamuta. Jakby się tak stało, że muszę przekazać mamuta, a pozostałe osoby mają tyle samo, tych, tych mamutów, ale więcej ode mnie, więc muszę przekazać, no to ja decyduję komu, tak? I tak samo z innymi żetonami. One są tutaj dodatkowo punktowane na koniec gry. Ale przekazuję, jak ktoś ma więcej, nie jak zaczyna remisować ze mną, to jest istotne. Wulkany. Co z wulkanami? Tu pojawia nam się taki wulkan, właśnie na jednej płytce. I wulkany tak, jak jest jeden krater pokazany, no to wybucha... Zaraz tu mam jedynki do tego. Jak jest jeden krater pokazany, to wybucha takim żetonem pojedynczym, ale można, może przenieść go do trzech pól. Jak byłyby dwa kratery wulkanów, to wybucha takim z, z dwoma ogniami, ale przesuwamy do dwóch pól. Jak będą trzy kratery, to wybucha takim z trzema żetonami, ale o jedno pole tylko może przesunąć. O co chodzi z tym przesuwaniem? Tu to mamy pokazane fajnie w instrukcji. Ma ktoś ułożone tak e, trzy płytki. Tu ma dołożoną płytkę z e, wulkanem. Jeden krater wulkanu, czyli wybucha e, tym żetonem z jednym płomyczkiem, ale przesuwamy o trzy miejsca, patrząc na, na te strzałeczki. Tak widzimy dwie strzałki, trzy, jedną. Przesuwamy też patrząc na skosy. Czyli przesunął od tego miejsca o jedno, skos drugie i tutaj e, trzecie miejsce i w tym miejscu położył. E, jak kładziemy taki, e, gdzie kładziemy taki, taki żeton? Taki żeton możemy położyć e, w miejscu, gdzie e, jedno, że nie, nie, nie na wulkanie, nie możemy go położyć na wulkanie. E, potem możemy go położyć na polu bez żetonu ognia lub symbolu ognia, bo niektóre, o tak widzimy tutaj, czy tutaj mają symbol ognia już, więc nie możemy położyć kolejnego ognia tam, gdzie jest symbol ognia. Nie możemy położyć tam, gdzie jest nasz wulkan. Na pozostałych możemy położyć. Natomiast istotne jest to, że w tym trybie gdzie, z totemami, gdzie będą już te, te nasze żetonki, jak się pojawi symbol ognia, no to wtedy nam to spala. I to każdy ten, ten, ten zasób wtedy wędruje do pudełka, czyli siłą rzeczy możemy stracić totem na rzecz drugiej osoby, tak? Innego gracza, więc to jest istotne. A, a jeśli żetonu nie możemy ułożyć tego, tego ognia, tak, tego płomyka, no to siłą rzeczy go ten odrzucamy z gry, tak? I w grze już nie, nie będzie. I to jest wariant z odkrycia. Czyli z nowości wulkany wypluwające lawę, W zależności kraterów taki, taki generalnie mocny ten płomyk. Te płomyki to są tak korony w, w bazowej grze, czyli przy podliczaniu liczy się teren, raz, dwa, trzy, cztery razy tą, ten płomyk, tak? Pamiętamy, że czasami mamy te płomyki już namalowane na płytce, wtedy jest więcej jakby tych, tych koron, tych dawnych koron, tak? Wariant totemy to są właśnie z tymi żetonami biorącymi udział w grze. Przekładanie sobie tych żetonów do y, gracza, który ma najwięcej danych, y, danych zasobów, bo one wtedy są na tych płytkach. Istotne, że y, te korony dawne, czyli te, te mnożniki, spalają nam dany, y, dany zasób, czyli siłą rzeczy te, y, wtedy możemy tracić totem, tak? Ale to jest mnożnik do terenu, więc trzeba kombinować. Wariant plemię, y, chyba najciekawszy dodany. Używamy tej płytki. Tu stawiamy y, te żetony zasłonięte, bo one mają właśnie taką, tak, taką osóbkę. A tutaj odsłonięte cztery do banku gry. Oddajemy dwa różne, są pokazane dwa różne, żeby wziąć dany żeton, albo cztery, żeby z tego stosu wybrać. Czyli możemy cały przejść, wybrać, wybieram jeden, przetasować, z powrotem ułożyć, tak? E, Jakie tutaj mamy te ludziki? Więc mamy tak. Połykaczkę ognia. E, Ona musi, ona punktuje jeden punkt za każdy ogień, który jest wokół niej. Pamiętamy, te, ten ogień to są generalnie mnożniki. Nie, aha, tych, tych ludzików nie możemy położyć tam, gdzie jest ogień, tak? Bo no, oni się jaskiniowcy tego ognia boją. I tak. Może tu będzie to do, wygodniej pokazane. Więc tak, rysownik, dwa punkty za każdy żeton, każdy, który jest dookoła niego, tak? On rysuje, więc za każdy punktuje. E, taki łowca, trzy punkty za każdego mamuta, który jest obok niego. Tutaj ten wyżej dostaje dwa razy, raz, dwa, trzy, cztery mamuty, a ten niżej e, raz, dwa, nie, trzy, ma trzy punkty, trzy razy cztery, tak? A ten niżej dwa mamuty razy trzy punkty każdy, czyli sześć by dostał. E, młoda poława, poławiaczka, no to ona za każdą rybę, tak? Trzy punkty za każdą rybę, która jest dookoła niej. E, potem tu jest ta od ognia, tak? Patrzymy, ile jest ognia dookoła i y, ona dostaje punkt za każdy taki płomyk.
E, rzeźbiarka, czyli za te e, krzemienie, pięć punktów za każdy krzemień, który jest koło niej. E, zbieracz za grzyba, szaman po prostu za ludzika. E, a oprócz tego mamy e, wojowników. Jak ci wojownicy punktują? Wojownicy punktują w ten sposób, że jak wojownik jest sam, no to ten mały za, za jeden punkt, ta średnia za dwa, ten za trzy punkty. E, ale e, jak łączą się w grupy, no to wtedy sumujemy te punkty razy jaka grupa. Czyli tu ma trzech wojowników, to tych trzech wojowników będzie punktowało w ten sposób, że jeden, jeden plus dwa plus jeden, czyli pięć tutaj mamy, tak, razy trzy, czyli piętnaście punktów. No a tu osobno taki jeden został. Grupa to musi być połączona krawędzią, nie, nie na skos, więc on jest po prostu warty jeden, ma jedynkę, jakby to był, nie wiem, wojownik z trójką, to, to byłby trzy. Wojowników nie dajemy tam, gdzie jest ogień, widzimy, tu ma ogień, więc tutaj nie dał, tak? A tu połączył ktoś w grupę. I pamiętamy te wszystkie płytki za dwa zasoby lub za cztery, wtedy my wybieramy, wybieramy z całego tego, a tak no mamy do wyboru jeden z czterech. Zasady dodatkowe, dziesięć punktów, jeśli chatka w środku, nawet jak nie mamy peł-, peł-, pełnego kwadratu, że musimy coś, coś oddać, ale chatka jest w środku, to jest dziesięć punktów. Jeśli jeszcze oprócz tego mamy wszystkie, wszystkie żetony ułożone, to jest pięć punktów, tak? Jeśli w ogóle będą wszystkie ułożone, to jest pięć punktów, a tak to wiadomo, można dodać, tak? Chatka w środku i wszystkie ułożone to piętnaście punktów dodatkowych. Dwie osoby po dwóch ludzików i terytorium siedem na siedem. Tyle by było zasad gry. Generalnie fajna jest, dlatego, bo tak, mamy kombino... Aha, jak są te ludziki, jak grają, no to wtedy nie grają totemy, tak? Bo wiadomo, tu będzie dużo tego, tej, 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 wpływu tych, tych różnych naszych zasobów na te ludziki, więc siłą rzeczy, no, te już to, to, to wtedy nie, nie funkcjonuje nam, tak? Ten nie funkcjonuje, więc mamy wybór albo zawsze funkcjonują oczywiście te wulkany, potem w, w trybie z totemami to mamy totemy, ale bez, bez tej płytki, bez tych, bez ludzików, a kiedy wchodzą ci wszyscy jaskiniowcy do gry, no to bez, bez totemów. Tak to wygląda. I fajne, bo tak, jest manipulacja tymi zasobami, jest manipulacja terenem, jest jeszcze manipulacja ludzikami, tak? Więc jest dużo fajnych kombinacji.
Totemy zamiast luzików, tak? Bardzo fajna gra, fajny klimat, po pierwsze, że wszystko jest ładnie zrobione w takich prehistorycznych tutaj e, wizerunkach, tak, scenerii e, i dużo kombinowania. Jest dużo kombinowania, już tak trochę jak na przykład w Kaskadii, gdzie i teren jest kombinowany i, i dodatkowo te, te rzeczy dawane na ten teren, z tym też już mamy kombinowanie, plus pamiętamy, że przesuwanie tych żetonów ognia też jest masa kombinacja. Więc y, tu jest od pięciu lat, z asystą od pięciu lat by dało radę, jak dziecko jest rozegrane, ale żeby już dziecko wygrywało, tak, no to bym może nawet te osiem powiedział. Bo to trudno, trudno powiedzieć. Raczej, y, raczej te, te osiem, y, kiedy już gramy z żetonami, może osiem, a ten pierwszy wariant odkrycia, gdzie jeszcze nie ma tych wszystkich całej manipulacji tymi zasobami, to, to pięć. O. To jest Kingdomino Prehistoria. Dzięki.